Który sprawia, że to lato jest jeszcze bardziej letnie i wakacyjne. Summer's Back, Alok i Jess Glynne zagrali przed 12. Za chwilę sprawdzamy, co latem robić w okolicy w Tour de Club, a ja uciekam, Karola Kowalska. Dobrego dnia.
Słuchacie RMF MAXX Słupsk. Sprawdzamy w Tour de Club, jakie nowe filmy wchodzą właśnie do kin w okolicy. Czyli innymi słowy sprawdzamy premiery, a wśród nich film pod tytułem Pułapka z Joshem Hartnettem, który znany jest choćby z Oppenheimera czy z Zielonej Mili. Tym razem to film o ojcu, który wybiera się z nastoletnią córką na koncert gwiazdy pop i okazuje się, że znajdzie się tam w epicentrum mrocznego wydarzenia. Pułapka do obejrzenia w kinach. Do tego Love Lies Bleeding, film z Kristen Stewart, Edem Harrisem i Katy O'Brian. 80sowe stylówki, no i dramat, który rozegra się w małej amerykańskiej prowincji. Właścicielka siłowni zakocha się bowiem w bardzo ambitnej kulturystce, która chce wygrać zawody w Las Vegas. A to wszystko ściągnie niezły Armagedon na tę małą amerykańską wioskę.
Reklama.
RTV Euro AGD. Teraz w euro obniżki na maksa. Na produkty objęte promocją. Smartfon Motorola Moto G24 Power 256 giga. Najniższa teraz ostatnich 30 dni przed obniżką to 649. Teraz za 599 zł. I do listopada nie płacisz. Do 50 rat 0% na cały asortyment. Z wyłączeniem produktów Apple. RRSO 0%. Do 14 sierpnia. Regulamin w sklepach i na euro.com.pl.
Jak sobota to...
Sześciopak Coca-Coli w puszce za złotówkę. Naprawdę. Już w tę sobotę zrób zakupy w Lidlu za minimum 199 zł i odbierz sześciopak Coca-Coli w puszce za złotówkę. Szczegóły oraz informacje o artykułach wyłączonych z akcji w sklepach oraz na www.lidl.pl.
Świetna sprawa. Od razu tak zawiało urlopem.
Żeby poczuć lato w pracy, włącz od 9 RMF MAXX.
Lato na maksa.
Beztroskiej wakacyjnej zabawy życzy Park Wodny Trzy Fale w Słupsku. www.trzyfale.pl.
Dyskontowe asy w Netto. Teraz lody Manhattan różne rodzaje, tylko 14,99 za 1,4 litra. A woda mineralna Nałęczowianka niegazowana i delikatnie gazowana 1,5 litra. W promocji 6 plus 6 gratis. Netto. Patent na tanie zakupy.
Już w tę sobotę Klub Black Bytów i Piwnica Pełna Smaków zapraszają na imprezę, na której wystąpią DJ Kuba i Nejta. Wejdź na naszego fanpage'a, weź udział w rozdaniu. Klub Black Bytów. Najlepsi z nami.
Janek, zmywarka.
Teraz oglądam.
Tak, teraz.
Kochanie, a ty nie słyszysz, że pralka piszczy?
Kotku, nasi grają.
Jak nie film, to nasi. Zawsze coś. Leci światłowodem. Kibicujesz czy nie, Światłowód Plusa i taki pakiet streamingów. Tylko w Plusie. Szczegóły na plus.pl.
Gdy powiedzieć chcesz, że kochasz, carbonarą jej to pokaż, chwyć burratę oraz gnocchi. Na festiwal kuchni włoskiej przyjdź do Biedronki.
Oryginalne włoskie produkty Gustobello w Biedronce. Na przykład pomidory suszone Gustobello 100 gramów 7,99 za opakowanie oraz mortadella Gustobello 100 gramów 6,49 za opakowanie. Oferta obowiązuje do 7 sierpnia lub do wyczerpania zapasów.
I po reklamie.
Na słońce.
Na tarasie.
Na działce.
Zawsze na maksa. Lato na maksa.
RMF MAXX. Pomorze.
Lato na maksa!
Sponsorem prognozy pogody jest producent naturalnej wody mineralnej magnezowo-wapniowej Muszynianka.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel marki sklepów PSB Mrówka oferujący suszarki na pranie i deski do prasowania marki Alsea firmy Galicja.
Popołudnie w regionie z małym i umiarkowanym zachmurzeniem. Parasole jednak raczej potrzebne nam dziś nie będą. W prognozach nie ma żadnych większych opadów. Co innego jutro, niedziela będzie pochmurna i deszczowa. Na słońce jutro raczej nie możemy liczyć. Na termometrach dzisiaj od 24 do 26 stopni. Jutro chłodniej, ale tylko trochę od 22 do 24. W kolejnym tygodniu dużo słońca. Przyjemna będzie również temperatura. Utrzyma się w okolicach 25 kreski.
Sponsorem prognozy pogody jest producent naturalnej wody mineralnej magnezowo-wapniowej Muszynianka.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel marki sklepów PSB Mrówka oferujący suszarki na pranie i deski do prasowania marki Alsea firmy Galicja.
W samo południe się witamy w RMF MAXX. Mam nadzieję, że u was za oknami aura taka trochę przyjemniejsza niż u mnie, bo u mnie tak trochę szarawo się robi. Ale z głośników to na pewno nie będzie szaro, będzie kolorowo, bo to są głosówki z wakacji. Liczę na was, liczę na wasze nagrania. 12 2 miliony 500 albo Messenger i Instagram RMF MAXX. Nagrywajcie się śmiało, co się u was w ten weekend dzieje. Eminem i Houdini na start. A się zapomniałem przedstawić. Dawid Miązek, dzień dobry. Do 17 zostaje. Zapraszam.